Cześć! Witaj w kolejnym odcinku z serii P J L jeden zero jeden, gdzie programowanie jest łatwe. Dzisiaj zaczniemy od czegoś troszkę innego. Napiszę Tobie na tablicy słowo, a Ty pomyśl, ile znaczeń to słowo ma. Ja znam co najmniej trzy znaczenia słowa zamek. Po pierwsze, zamek na skale. Po drugie, zamek w drzwiach, a po trzecie, zamek błyskawiczny w kurtce albo innej części garderoby. Proste. Drugie słowo, które w dwa tysiące osiemnastym roku zostało uznane młodzieżowym słowem roku i ma teraz nowe znaczenie od czterech lat, ma według mnie co najmniej dwa znaczenia. Jeżeli znasz więcej, napisz w komentarzu. Trzecie słowo, klient jako osoba, która kupuje coś w sklepie, ale w kontekście I T to słowo ma co najmniej dwa znaczenia. Jeżeli nie wiesz, jakie to słowo ma znaczenie w kontekście I T, to znaczy, że najprawdopodobniej nie oglądałeś poprzedniego odcinka z serii P J L jeden zero jeden, na który Cię serdecznie odsyłam. A jeżeli nie chcesz przegapić żadnego odcinka, zapisz się na newsletter, a my Ciebie poinformujemy o kolejnych odcinkach. W świecie I T słowo klient znaczy albo urządzenie końcowe, inaczej nazywane hostem, które może się połączyć na jakiś serwer, ale także może oznaczać oprogramowanie typu klient, czyli oprogramowanie, które wysyła żądanie na oprogramowanie typu serwer. Natomiast jeżeli chodzi o klasyczne pojęcie słowa klient, jest to oczywiście osoba, która dokonuje jakichś zakupów w sklepie. I na przykład ty czy ja niejednokrotnie dokonywaliśmy zakupów w sklepie na przykład internetowym. A co trzeba zrobić, żeby kupić coś w sklepie internetowym? Co trzeba posiadać? No, trzeba posiadać przede wszystkim pieniądze, ale poza tym trzeba wybrać jakiś przedmiot i włożyć go do koszyka. Ja teraz tutaj napiszę na tablicy słowo przedmiot i ten przedmiot wkładamy do koszyka. Następnie, kiedy chcemy zrealizować to zamówienie, musimy wybrać formę dostawy. Nieważne, czy to jest firma kurierska, czy to jest InPost, czy to jest Poczta, Poczta Polska. Możemy to, te, tą formę dostawy y, albo firmę, us-, usługę, która dokonuje y, dostawy, określić mianem spedytora. Kiedy już wiemy, jak chcemy, żeby ten przedmiot do nas trafił, musimy podać swój adres, żeby spedytor wiedział, gdzie wysłać ten przedmiot. A kiedy już mamy te trzy rzeczy, mamy przedmiot, wiemy, kto nam dostarczy ten przedmiot, wiemy, na jaki adres ten przedmiot dost-, zostanie dostarczony, to ten przedmiot ostatecznie, ta paczka musi pokonać jakąś drogę. I wierz mi lub nie, ale za pomocą tych czterech rzeczy możemy opisać nie tylko, jak kupujemy rzeczy w internecie, ale także możemy opisać cały ruch w internecie i to jest przedmiot naszego dzisiejszego odcinka. Naszą podróż po autostradach internetu rozpoczniemy od najniższej warstwy, jaką jest droga. Tutaj muszę zaznaczyć, że mnie jako programistę nie interesuje fizyczna realizacja transmisji danych. Od tego są specjaliści, którzy są naprawdę w tym dobrzy. Oni się tym zajmują, ja korzystam po prostu z ich pracy i efektu działania ich pracy. Tak jest dobrze, bardzo mi to odpowiada i ty, ucząc się programowania, nie musisz wiedzieć, jak te rzeczy działają. Ale żeby mieć pełny obraz tego, jak to wszystko działa, posłużę się tutaj jednym eksponatem. I może kiedyś przyszło tobie się bawić takim czymś. To są dwie puszki, dwie puszki połączone sznurkiem. Jeżeli ten sznurek będzie naciągnięty i będę mówić coś do jednego, nie wiem, czy dobrze mnie słychać w mikrofonie? Jeżeli będę mówić coś do jednej puszki, to wibracje mojego głosu zebrane na podstawie puszki zostaną przeniesione na sznurek. Ten sznurek będzie wibrować, wprawi w wibrację drugi, drugie dno puszki i ta puszka, rezonując, da dźwięk po drugiej stronie. Teoretycznie to działa na około trzydziestu metrów. Ja kiedyś to sprawdzałem na pięćdziesiąt metrów, dawało całkiem słabe rezultaty, niemniej jednak działa. Takimi dwoma urządzeniami jest na przykład karta sieciowa w Twoim komputerze, w Twoim laptopie, karta Wi-Fi w smartfonie. To urządzenie, tutaj jest sznurek, można powiedzieć, że to jest taka wizualizacja połączenia sieciowego. Wystarczy. Nie musimy wiedzieć, jak to tak naprawdę działa i na dobrą sprawę możemy pominąć ten aspekt. Bardziej nas interesuje adres. Adres jest ciekawszym tematem niż sama fizyczna realizacja połączenia. Otóż w świecie fizycznym, żeby nadać czemuś adres, to musimy wiedzieć, w jakim kraju to coś się znajduje. Następnie kraj można podzielić na województwa, województwa można podzielić na powiaty, powiaty można podzielić na gminy, gminy mają miasta, miasta mają dzielnice, dzielnice mają ulice, na tych ulicach są budynki, które mają własny numer, a w tych budynkach może być wiele mieszkań, które również mają własny numer. Prosta sprawa. No i najlepsze. W świecie fizycznym budynek nie zmienia swojej lokalizacji. Jest cały czas w jednym miejscu i możemy go zlokalizować chociażby za pomocą G P S. W świecie I T sprawa wygląda trochę inaczej, ponieważ urządzenia, w szczególności w dzisiejszych czasach urządzenia mobilne jak laptopy czy smartfony, one zmieniają swoje położenie. Teraz mogę pracować na laptopie w swoim biurze, a po chwili mogę go zamknąć, przenieść się do kawiarni, otworzyć tam laptop i pracować na nim. Ale łączność nadal jest zachowana. Ja nadal do-, mam połączenie i nadal te rzeczy do mnie trafiają. Jak to się dzieje? Otóż w świecie I T posługujemy się innymi adresami. To są adresy takie bardziej abstrakcyjne, adresy logiczne i określa się ich, określa się je mianem I P. Adres I P, możliwe, że się kiedyś już z tym spotkałeś. Adres I P to jest rewolucja, jeżeli chodzi o internet. Tak naprawdę I P, za pomocą I P internet jest w ogóle możliwy, żeby... Jest możliwa realizacja internetu. Jak to działa? Wyobraź sobie, że masz komputer.
No i to jest Twój komputer. I Twój komputer jest połączony w domu z routerem. Nieważne, czy to jest połączenie fizyczne za pomocą przewodu, czy to jest połączenie Wi-Fi. W Twojej sieci lokalnej możesz mieć więcej urządzeń i w Twojej sieci lokalnej wszystkie urządzenia mają swój adres I P. Router zazwyczaj nadaje adresy tym urządzeniom, które się tutaj znajdują, dzięki czemu te, to urządzenie wie, gdzie bezpośrednio ma wysłać pakiet. Co się dzieje, jeżeli to twoje urządzenie, twój laptop nie wie, gdzie ma wysłać, bo ono masz, na przykład ma jakiś adres, dajesz mu jakiś adres, który nie jest znany ani twojemu urządzeniu, ani twojemu routerowi, tylko tobie, bo na przykład podał go tobie twój kolega albo koleżanka. Co się wtedy dzieje? Twój router działa jako brama, jak i portal. Twój komputer, jeżeli widzi jakiś adres, że o kurczę, nie wiem, gdzie to jest, to wyślę go do routera. Pojęcie bramy domyślnej, możliwe, że się kiedyś z tym spotkałeś, polega na tym, czy zasada działania bramy domyślnej polega na tym, że jeżeli nie wiesz, gdzie coś wysłać, wyślij to do bramy. A co robi router? Router wyśle to dalej, do innego urządzenia, które być może wie. I ten router wysyła do kolejnego urządzenia, to wysyła do kolejnego urządzenia, aż w końcu gdzieś znajdzie się urządzenie, które wie, gdzie jest odbiorca i zaadresuje go do, dokładne, do, dokładnie do tego odbiorcy. Słowo route, czyli ścieżka, dlatego router, bo wybiera odpowiednią ścieżkę, to jest kwintesencja protokołu I P. Po polsku jest to określane mianem trasowania. Okropne słowo trasowanie, dlatego router i routing jest tutaj bardziej finezyjne, jest łatwiejsze do przyswojenia niż trasowanie. Niemniej jednak znaczy to dokładnie to samo. Protokół I P nie tyle co przydziela adresy odpowiednim urządzeniom i każde urządzenie w sieci ma swój adres albo i wiele adresów, ale także odpowiada za wybranie ścieżki tak, żeby te, te dane zaadresowane do konkretnego odbiorcy do niego trafiły. Tutaj na chwilę możemy się zatrzymać na samym adresie I P. Co to tak naprawdę jest? Adres I P jest reprezentowany przez zbiór czterech liczb oddzielonych kropkami. Czyli mamy jedną liczbę, kropka, drugą liczbę, kropka, trzecią liczbę, kropka i czwartą. Te liczby, inaczej nazywane oktetami, ponieważ składają się tak naprawdę w tej fizycznej realizacji składają się z ośmiu bitów, nieważne, mogą mieć wartości od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. Jeżeli ma większą wartość, jest to po prostu nieprawidłowy adres I P i nie będzie to działało. Nawet oprogramowanie, które pobiera od Ciebie adres jako użytkownika, pobiera od Ciebie adres I P, nie pozwoli Ci na wpisanie większej wartości.
Jaki jest problem z tymi adresami I P? No, ciężko zapamiętać więcej niż kilka adresów I P. Żeby było łatwiej zapamiętywać, żeby łatwiej było posługiwać się ludziom, jeżeli chodzi o adresowanie innych urządzeń w sieci, wymyślono sobie domeny internetowe. Domena internetowa, czyli taka tekstowa reprezentacja adresu I P. Działa to na takiej zasadzie, że na przykład Twoja przeglądarka, kiedy wpisujesz adres programowanie jest łatwe kropka p l, to Twoja przeglądarka, zanim cokolwiek zrobi, dokona zapytania do serwera nazw, specjalny serwer, który działa trochę jak książka adresowa, książka telefoniczna. W książce telefonicznej teraz one już nie funkcjonują, a pamiętam kiedyś, kiedyś jak byłem dzieckiem, były takie duże książki telefoniczne, gdzie każdy numer telefonu, adres I P, miał przypisany adres, a także abonenta, imię, nazwisko i adres. Teraz by to nie przeszło chyba ze względu na RODO, nie wiem, jakby to miało <laughs> funkcjonować, ale kiedyś tak to działało. Tak samo działają serwery nazw. Każda domena internetowa ma pod sobą adres I P, na który łączy się twój, twoja przeglądarka, czy twoje oprogramowanie, które realizuje jakieś połączenia. Każde urządzenie może mieć wiele adresów I P, za to każdy z nich ma jeden taki sam adres I P, który można używać lokalnie. Jest to adres tak zwanej pętli zwrotnej i ma on wartość jeden dwa siedem zero zero jeden. Możesz sprawdzić to na swoim komputerze, e, używając na przykład polecenia ping, wpisać ten adres i zobaczysz, że otrzymujesz jakieś odpowiedzi. To jest bardzo użyteczne, ponieważ kiedy będziemy pracować, e, tworzyć oprogramowanie, będziemy faktycznie coś robić i będziemy chcieli stworzyć na naszym komputerze, lokalnym komputerze środowisko, gdzie będzie serwer, gdzie będzie klient, no to te, te, te rzeczy potrzebują jakiegoś adresu. I za pomocą tej pętli zwrotnej możesz łączyć się do samego siebie, omijając całą ścieżkę związaną z routingiem i innymi urządzeniami. Nie musisz być w ogóle połączony do żadnego urządzenia, do żadnej sieci, ale za pomocą tego adresu możesz łączyć się do samego siebie i na przykład tworzyć swoje oprogramowanie i je testować. No dobrze, wiemy już, w jaki sposób odbywa się wybieranie ścieżki oraz w jaki sposób adresujemy urządzenia w sieci. Teraz potrzebujemy gwarancji, pewności stuprocentowej, że cokolwiek nie wyślemy do, do kogokolwiek, na pewno do niego dotrze, na pewno dotrze w takiej samej formie, jaką wysłaliśmy i jeżeli nie dotrze, to będziemy o tym wiedzieć, że to nie dotrze. Jeżeli korzystamy z firmy kurierskiej, która ma nam dostarczyć paczkę, to ona jest tym gwarantem, że powierzając paczkę w takiej formie, ona dokładnie w takiej formie dotrze do, do odbiorcy, prawda?
Z internetem dzieje się dokładnie tak samo. Potrzebujemy spedytora, który da nam tą gwarancję, że te dane są bezpiecznie przetransferowane. Bezpiecznie w kontekście bezpieczeństwa, pewności, że te dane są dostarczone, a nie, że nikt ich nie podsłucha i nie podejrzy. To jest zupełnie inny temat. Jeżeli w normalnym świecie do tego celu, do transportu paczki wykorzystujemy kuriera i ten kurier nam gwarantuje, że wysyłając list tym kurierem odbiorca nie otrzyma wiru papierów, tylko faktycznie list, który można otworzyć i przeczytać, tak w świecie internetowym za tą całą spedycję odpowiada inny protokół, który się nazywa T C P. Protokół T C P jest naszym gwarantem, że te dane zostaną dostarczone. To jest skrót od Transmission Control Protocol, czyli protokół kontroli transmisji. Za pomocą niego wiemy, że na pewno dane zostaną dostarczone, a także dodaje nam jeszcze jedną fajną rzecz. Wyobraź sobie, że zamawiasz coś kurierem do swojego domu, ale chcesz mieć pewność, że jak kurier przyjdzie, to dokładnie ty odbierzesz tą paczkę, a nie na przykład twój partner, czy twoja mama, twój chłopak, dziewczyna, brat, siostra, ktokolwiek, czy twój pies. Albo że kurier nie zostawi paczki u sąsiada, tylko dokładnie ty ją odbierzesz. Kurier musi do ciebie zadzwonić, powiedzieć: ej, będę o tej porze, yy, bądź na miejscu. Tutaj w internecie mamy troszkę inny mechanizm, który gwarantuje nam, że dokładnie ten odbiorca, którego, do którego chcemy wysłać te dane, odbierze. Dzieje się to za pomocą tak zwanych portów. I tutaj zapiszę sobie to. A, muszę to usunąć. Usunąć. Wymazać. Delete, delete. Port. Możesz sobie to wyobrazić, ten port, e, na przykład e, za pomocą analogii e, pociągu. Kiedy jedziesz pociągiem, powiedzmy, na stację Warszawa Centralna, to jak zatrzyma się pociąg, otworzą się drzwi, to wychodząc nie wychodzisz na Alejach Jerozolimskich, tylko wychodzisz na konkretnym peronie i konkretnym torze. W zasadzie w Polsce są chyba rozróżnienie na perony i tory, za granicą to jest po prostu tor. Więc pociąg, który jedzie na konkretną stację, on musi zjechać na konkretny tor i na tym torze jest obsługiwany. Coś podobnego ma miejsce w przypadkach statków i portów. Jest jeden duży port, ale statek, który cumuje, on ma swoje konkretne miejsce, gdzie dany przewoźnik jest obsługiwany przez obsługę portową. I jeżeli chcemy cokolwiek wysłać, jakiekolwiek dane w internecie, to nie tylko potrzebujemy adres, ale także musimy znać port, na który wysyłamy te dane. Tych portów na jednym komputerze może być aż sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy.
Dlaczego akurat taka wartość? Jeżeli wiesz, podziel się tą informacją w komentarzu. A jeżeli nie, po prostu przyjmij ją za pewnik. To nie jest istotne. W każdym razie mamy około sześćdziesiąt pięć tysięcy portów na komputerze, które możemy otworzyć i przyjmować dane. Więc jeżeli mamy jakiegoś nadawcę, który chce nam wysłać te dane, on musi znać nasz adres i wiedzieć, na jakim porcie będziemy oczekiwać od niego tych danych. Jeżeli jesteś uważny i nie śpisz i nie przewijasz tego wideo, to najprawdopodobniej pojawia się w głowie tobie pytanie, ale jak ja wchodzę na stronę internetową, programowanie jest łatwe, ok, rozumiem, że adres domeny programowanie jest łatwe kropka p l jest zamieniany na adres I P i moja przeglądarka się tam łączy, ale ja nie podaję przecież żadnego portu, to jak to się dzieje? Otóż jest coś takiego, że technologia jest stworzona dla człowieka, ma nam służyć i ludzie są z natury leniwi. Więc dla ułatwienia oprogramowanie stosuje tak zwane porty domyślne. Jeżeli nie podajesz portu, to oprogramowanie, z którego korzystasz, w tym przypadku przeglądarka internetowa użyje domyślnego portu osiemdziesiąt albo cztery cztery trzy, jeżeli wykonujesz połączenie bezpieczne za pomocą protokołu H T T P S, który jest szyfrowaną wersją protokołu H T T P. A to zbliża nas w końcu do przedmiotu. Do tej pory omówiliśmy adresowanie i pokonywanie odpowiedniej ścieżki, żeby dotrzeć do adresata. Omówiliśmy, że potrzebujemy gwarancji, żeby te dane dos-, zostały dostarczone w takiej samej formie, w takiej samej kolejności. Wiemy, że jest port, na którym każdy, y, każde oprogramowanie może nasłuchiwać swojego ruchu, które, którego oczekuje. I teraz dochodzimy do sedna sprawy. Co my tak naprawdę przesyłamy? Czy co jest tym przedmiotem, który wysyłamy? Przesyłamy oczywiście dane, tylko jeżeli mamy oprogramowanie i nawet my je stworzymy, mamy oprogramowanie typu klient i mamy oprogramowanie typu serwer, to klient może wysyłać różne, do, różne dane do klienta. Możesz wysłać na przykład obrazek kota, a później wysłać wiadomość tekstową, a później możesz wysłać jakieś nagranie muzyczne. Skąd ten serwer, albo w drugą stronę tak samo to działa, skąd to oprogramowanie ma wiedzieć, co ty w ogóle wysyłasz? Więc my, programiści, działając na najwyższej warstwie, te warstwy nas interesują. My, programiści, tworzymy własne protokoły, tak, protokoły, za pomocą których możemy rozróżnić dane, które same, sami sobie wysyłamy. Jeżeli ja stworzę pro-, y, aplikację do komunikacji internetowej, czy to będzie WhatsApp, czy to będzie Telegram, czy Messenger, to wysyłając tekst, ja muszę wiedzieć, kto go wysłał, do kogo go wysłał, w sensie nie adres urządzenia, na które ja wysyłam, tylko kim jest użytkownik, do którego ma to trafić, jaki jest mój awatar, jak, jaki jest mój identyfikator w bazie danych, o której porze wysłałem tą wiadomość. Jest bardzo dużo rzeczy, które muszą mieć odpowiednią strukturę i tą strukturę, tymi strukturami zajmują się programiści w warstwie Najwyższej. To się nazywa warstwa aplikacji w modelu T C P I P, o którym właśnie opowiedziałem. Tak działa internet, tak to po prostu wygląda. I na szczęście, jako programiści, nie musimy za każdym razem tworzyć własnego protokołu, jak tworzymy aplikację, czy to ma być jakaś aplikacja na smartfonie, czy to ma być aplikacja webowa. Nie musimy tworzyć tych protokołów, bo istnieje szereg protokołów warstw aplikacji, jak na przykład protokół H T T P, który jest odpowiedzialny za transfer stron internetowych i możemy korzystać z tego protokołu za pomocą implementowania go we własnej aplikacji, wykorzystywania go pakowania danych w taki sposób, jaki ten protokół, z którego korzystamy, wymaga tego od nas i wysyłania go dalej. Po drugiej stronie, jeżeli jest to serwer, serwer zrozumie, co my wysyłamy, ponieważ sam implementuje ten sam protokół i przetworzy te dane w taki sposób, jaki jest ogólnie opisany w dokumentacji. Więc tutaj mamy na najwyższej warstwie warstwę aplikacji, ale to jest tak naprawdę protokół aplikacji, możemy to nazywać jak chcemy, możemy wysyłać zwykłe dane bez żadnego opisu, tylko że po drugiej stronie tak naprawdę odbiorca nie będzie wiedział do końca, z czym ma do czynienia. Więc zawsze musi być jakiś mechanizm, musi być jakiś opis, za pomocą którego dwie strony uzgadniając, że ok, będziemy się posługiwać takim i takim mechanizmem, żeby zrozumieć, co my sobie wysyłamy nawzajem. Jest to po prostu warstwa aplikacji, tak napiszę. Cztery rzeczy. Warstwa fizyczna, warstwa ścieżkowania i adresowania, warstwa transmisji danych i warstwa aplikacji. Tak działa internet. A teraz najlepsze. Jako programista, jakikolwiek język nie będziesz wykorzystywać, cokolwiek nie będziesz robić, chyba że będziesz robić oprogramowanie, które korzysta z którejś z tych warstw, tak naprawdę na dobrą sprawę interesuje Ciebie tylko to. Jako programista musisz wiedzieć, że masz adres I P, masz port i protokół aplikacji, z której, z którego korzystasz, żeby Twoje dane zostały zrozumiane przez inną aplikację. Ok. Zdobyliśmy teraz podstawową wiedzę, znamy podstawowe pojęcia. Możemy się teraz komunikować za pomocą tych terminów, wiemy, co one oznaczają. Nie musimy znać szczegółów, jak to naprawdę to wszystko się odbywa, ale wiemy, z czym mamy do czynienia. Możemy wejść w bardziej zaawansowane tematy, które będziemy poruszać w kolejnych odcinkach P J L Seria jeden zero jeden. Zapraszam na nie. Jeżeli nie chcesz ich przegapić, zapisz się do newslettera, a także polajkuj to wideo, jeżeli strona, na której osadzone jest to wideo, umożliwia danie łapki w górę. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.
Chcesz porozmawiać? Halo, halo piesek, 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 halo piesek. Halo.